Dzień dobry Państwu, z tej strony Dariusz Kała. Dziękuję organizatorom za zaproszenie do udziału w tej konferencji i za umożliwienie wygłoszenia krótkiej prelekcji dotyczącej ekwiwalentu pieniężnego dla członków Ochotniczych Straży Pożarnych, dla strażaków Ochotniczych Straży Pożarnych. Moje, proszę Państwa, wystąpienie będzie dotyczyć prawnych podstaw ustalania stawki ekwiwalentu po nowelizacji ustawy o Ochotniczych Strażach Pożarnych. Wiemy, że pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku weszła w życie ustawa o Ochotniczych Strażach Pożarnych, całkowicie nowa ustawa, która przez prawie półtora roku obowiązywała i została siódmego lipca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku znowelizowana. Ta nowelizacja weszła w życie od ósmego września dwa tysiące dwudziestego trzeciego. W związku z tą nowelizacją doszło, proszę Państwa, do zmiany ustawy w wielu miejscach, ale między innymi też w przepisach dotyczących ekwiwalentu. Ta nowelizacja była częściową odpowiedzią na zgłaszane przez środowiska samorządowe, strażackie, praktyków i naukowców postulaty, aby dokonać poprawy tej ustawy z dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, ponieważ zawierała ona pewne niedomagania legislacyjne. Tak jak wspomniałem, ta nowelizacja nie była bardzo może rozległa, nie była bardzo duża, natomiast zawierała kilka istotnych zmian. Jedna z tych zmian dotyczyła ekwiwalentu pieniężnego dla strażaków O S P za udział w działaniach i akcjach ratowniczych, szkoleniach i ćwiczeniach. Dotychczas, proszę Państwa, ta problematyka ekwiwalentu była regulowana wyłącznie przez jeden artykuł z tej ustawy, to jest artykuł piętnaście ustęp jeden trzy. Tam wskazano, komu ten ekwiwalent jest należny w sensie podmiotowym, za co należy się ten ekwiwalent. Określono stawkę ekwiwalentu, sposób jego naliczania oraz tą górną granicę, który, która może być jakby tej stawki ekwiwalentowej. Nowelizacja wprowadziła, proszę Państwa, istotne zmiany w zakresie wypłacania ekwiwalentu. Obecnie kwestia ta jest regulowana przez dwa artykuły. To jest artykuł piętnaście ustęp jeden trzy, czyli ten artykuł został zachowany, ale został zmodyfikowany częściowo, głównie w zakresie naliczania tego ekwiwalentu.
Natomiast został dodany całkowicie nowy artykuł, artykuł piętnaście a, który jest również odpowiedzią na te postulaty, które pojawiały się w szczególności w środowisku strażackim od wielu lat, ponieważ pojawiały się takie wątpliwości interpretacyjne przede wszystkim, czy można wypłacać ekwiwalent za zawody, za imprezy masowe, za ochronę różnych wydarzeń, które nie mieściły się w takich sztywnych kategoriach, które były wcześniej wymienione w ustawie. I słusznie i bardzo dobrze, że ustawodawca wprowadził ten nowy artykuł, który otwiera możliwość takiego dodatkowego finansowania tego ekwiwalentu. W obecnym stanie prawnym rozszerzono, proszę Państwa, znacząco możliwość wypłaty tego ekwiwalentu i to rozszerzenie jest o charakterze podmiotowym i o charakterze przedmiotowym. To znaczy, że rozszerzono katalog osób, którym można wypłacać ten ekwiwalent, a także rozszerzono kategorie, za które można wypłacać ten ekwiwalent. Dopuszczono, proszę Państwa, możliwość wypłacania ekwiwalentu dla kandydatów na strażaków ratowników O S P za udział w szkoleniu podstawowym, ale pod warunkiem, że gmina posiada stosowne środki. Czyli nie wprowadzono obligatoryjnego obowiązku wypłacania tego ekwiwalentu dla kandydatów, tylko należy przeprowadzić taką wewnątrz gminy, wewnątrz organów gminy kalkulację, czy gmina posiada stosowne środki. Jeżeli skarbnik, wójt, radni uznają, że jest jakaś rezerwa, czy jest jakaś pula pieniędzy, że można ją dodatkowo dołożyć do tej puli na ekwiwalenty dla strażaków O S P, to wtedy można w uchwale ekwiwalentowej dopuścić taką możliwość. Więc które gminy ocenią, że mogą, to mogą to wprowadzić, ale nie ma przymusu, że trzeba płacić kandydatom. Jest to kwestia fakultatywna, zależna od organów gminy. Podobna sytuacja ma miejsce w stosunku do strażaków ratowników O S P, którzy biorą udział w zabezpieczeniu obszaru chronionego J R G P S P, czyli Jednostki Ratowniczo-Gaśniczej Państwowej Straży Pożarnej. Również w praktyce wielokrotnie w starym stanie prawnym pojawiały się wątpliwości, czy za takie działania może gmina zapłacić ekwiwalent, więc dopuszczono taką możliwość, ale również fakultatywnie, uzależniając to od możliwości finansowych gminy. Jeżeli gmina jest w stanie finansowo takie koszty ponieść, <clears throat> to można w uchwale ekwiwalentowej dopuścić taką sytuację. <clears throat> Istotną, proszę Państwa, zmianą, która wprowadza ta nowelizacja, jest dodanie tego artykułu piętnaście a do ustawy, ponieważ dopuszczono możliwość wypłacania ekwiwalentu pieniężnego, ale wyłącznie dla strażaków ratowników O S P za działania inne niż udział w działaniach i akcjach ratowniczych, szkoleniach i ćwiczeniach. Tutaj ustawodawca nie kategoryzuje ściśle, sztywno, za co należałoby ten ekwiwalent wypłacać. Mówi o innych zadaniach niż działania, akcje, ćwiczenia i szkolenia. Więc tutaj gmina ma pewien duży margines swobody, przy czym to, za co chciałaby gmina wypłacać, powinno się mieścić w katalogu zadań ochotniczych straży pożarnych. Mamy taki artykuł trzy w ustawie O S P, który określa ten katalog zadań i to zadanie, za które chciałoby wypłacać gmina ekwiwalent, powinno mieścić się w tym katalogu zadań, ponieważ no, to jest katalog zadań, który określa tą dopuszczalną prawną możliwość, ten zakres aktywności O S P. Więc to nie może być zupełnie aktywność taka wymyślona sobie na potrzeby jakieś tam przez organ gminy. Więc tutaj też jest to fakultatywna możliwość. Jeżeli gmina uzna, że chciałaby w jakiś sposób strażaków, ratowników O S P uhonorować, to może to ustalić w uchwale ekwiwalentowej. To, co, proszę Państwa, jest istotnego, ponieważ tej regulacji takiej dopuszczającej taki szerszy katalog wypłat nie było wcześniej w ustawie i, i pojawia się on dopiero właśnie z tą nowelizacją, to trzeba wskazać, że, proszę Państwa, uchwała ekwiwalentowa wciąż powinna być tylko jedna. I w tej uchwale my określamy te stawki ekwiwalentowe przede wszystkim i w określonym zakresie dopuszczamy wskazanie, komu będziemy wypłacać, czy na przykład dodając tam kandydata, czy dodając tam osoby chroniące ten obszar chroniony J R G, czy za jakieś dodatkowe działania. Przede wszystkim w tej uchwale ekwiwalentowej powinny znajdywać się te wysokości tych stawek, więc nie przyjmujemy, proszę Państwa, dwóch uchwał ekwiwalentowych, bo to jest wykładnia idąca w złym kierunku, chociaż pojawiają się takie też poglądy, ponieważ to jest zbędna praca dla organów gminy, zbędna praca dla organów nadzoru i też dla agend, które później ogłaszają to prawo, tak, i, i później jest ono stosowane i też rodzi, rodziłoby problemy. Więc nie przyjmuje się dwóch uchwał ekwiwalentowych na podstawie artykułu piętnaście i piętnaście a, tylko przyjmuje się jedną uchwałę ekwiwalentową, w której kompleksowo reguluje się kwestię wypłat tego ekwiwalentu.
I to tyle chciałem Państwu przekazać w tym krótkim wystąpieniu. Zachęcam oczywiście do śledzenia bardziej szczegółowych innych moich publikacji, w których tą problematykę tutaj Państwu zasygnalizowaną rozszerzam. Tam Państwo znajdziecie dużo więcej szczegółów, które Państwu pozwolą jeszcze bardziej wdrożyć się w te zmiany, między innymi w zakresie ekwiwalentu i łatwiej również w praktyce zastosować to prawo, tak aby ta współpraca na linii samorząd, ochotnicze straże układała się jak najlepiej. Dziękuję Państwu za uwagę i zapraszam też do wysłuchania wszystkich wykładów, wszystkich prelekcji w ramach organizowanej konferencji, ponieważ program zapowiada się bardzo ciekawie. Jest to jubileuszowa dziesiąta konferencja, więc tutaj organizatorzy dołożyli wszelkich starań, żeby miała ona w tym roku taki właściwy wymiar. Jeszcze raz na koniec dziękuję organizatorom za zaproszenie, w szczególności panu mecenasowi Arkadiuszowi Talikowi, gratulując jednocześnie tego trudu i tej cykliczności tych konferencji. Dziękuję za uwagę.